Widzowie, to jest kolejny dzień na Palionowie, witam was bardzo serdecznie, ale jednak zanim zaczniemy ten odcinek, koniecznie proszę was o subskrypcję tego kanału, ponieważ lecimy do dwustu tysięcy subskrypcji i, moi drodzy, o wbicie na Instagrama, ponieważ tam są teraz naprawdę często fotki. Dzisiaj powinien zrobić kolejne, więc, moi drodzy, na pewno będzie kolejna fotka na Instagramie. Pamiętajcie też o zostawieniu łapki w górę, a my przechodzimy, moi drodzy, do Palionowa. Ha, Palionowo jak Palionowo, moi drodzy, czyli to jest kolejny dzień w naszej pięknej wiosce w Palionowie, moi drodzy, w którym dzisiejszym odcinku, widzowie, musimy zrobić coś takiego, że po prostu musimy być przygotowani, moi drodzy, na każdą ewentualność, ponieważ wioska zaczyna kwitnąć, tak? Jak doskonale wiecie, musimy zacząć, moi drodzy, działać w taki sposób, żeby ta wioska wyglądała po prostu dobrze. Nie możemy pozwolić, żeby ten creeper wybuchł, to na pewno, moi drodzy, więc macie czas na zostawienie łapki w górę, dopóki nie zabiję tego creepera i mam nadzieję, że każdemu się uda, ponieważ to jest naprawdę mega ważne, mordeczki, a też pamiętajcie o tym, że, moi drodzy, no łapeczki są mega ważne, tak? Pomagają w iściu odcinka, więc mam nadzieję, że jeżeli ktoś lubi moje filmy, no to zostawia od razu łapkę w górę, bo to jest mega ważne. Ogólnie też zauważyłem, że w poprzednich odcinkach byłem troszeczkę słabo oświetlony, ale mam nadzieję, że już to zmieniłem. Możecie napisać w komentarzu, czy wszystko w kamerce jest już ok, ale chyba, jak tak patrzę, kurde, chyba jest dobrze, co? Chyba ten przystojniacha jest już na swoim miejscu, więc powinno być dobrze. Ogólnie, jaki jest plan na dzisiejszy odcinek? Widzowie, w dzisiejszym odcinku musimy tutaj troszeczkę wyeliminować tych stworów, to jest przede wszystkim, ale najpierw primo. Musimy zrobić w końcu łóżko, bo dalej nie mam, jak widzicie, dalej nie mam przedmiotów. W poprzednim odcinku byliśmy na wyprawie, udało mi się z niej naprawdę solidnie wrócić, jest ok. Tu w ogóle mam jakieś kurczaczki, one chyba były od kloca, jak on tam zginął, no to ja niestety nie pozbierałem mu wszystkich itemów, bo on już został po prostu w Palionowie. W sensie wziąłem mu wszystkie itemy, ale mu nie oddałem wszystkich, no i właśnie dlatego mam tak sporo itemów. I właśnie, moi drodzy, ee, po prostu on został już w wiosce, ja stamtąd wróciłem, no i było totalnie na spokojnie, ale dzisiaj, moi drodzy, musimy naprawdę znaleźć to łóżko, no i mam nadzieję, że dzisiaj też e, po prostu z, pójdziemy sobie do jakiejś kopalni, poszukamy diaksów, moi drodzy, to są priorytetowe rzeczy na dzisiejszy odcinek. Ogólnie czytałem wasze komentarze i mega wam się podoba to, że zaczęliśmy znowu nowe Palionowo, więc mega się cieszę z tego względu. Teraz Palionowo będzie codziennie na kanale, praktycznie codziennie, ponieważ jutro prawdopodobnie bądź pojutrze będzie troszeczkę inny odcinek, ale żeby dowiedzieć się, co to będzie za odcinek e, priorytetowo, czyli szybciej, ponieważ prawdopodobnie dzisiaj go nagrywam, ale jeżeli chcecie wiedzieć, co będzie to szybciej, to wbijajcie, moi drodzy, na Instagram, no bo tam na relacji na pewno coś o tym wspomnę, prawda? No i w tym momencie, moi drodzy, lecimy po prostu przed siebie, lecimy dalej i idziemy, moi drodzy, znaleźć po prostu pewną rzecz, a wy nie wiecie pewnie, co to za rzecz, moi drodzy, pewnie już to powiedziałem, powiedziałem w tym odcinku, ale my potrzebujemy, moi drodzy, łóżka. Ja przejdę tą całą sawannę w poszukiwaniu tego łóżka, w poszukiwaniu jednej owcy tak naprawdę, ponieważ bez łóżka nie da się w tym Minecrafcie żyć. Naprawdę, wchodzi tryb nocny i ja już nie jestem w stanie wymówić naprawdę żadnego słowa. I to jest ciężkie. To jest smutne, ciężkie, przykre, straszne, ponieważ powiem wam szczerze, widzowie, że nie lubię czegoś takiego jak nie mam łóżeczka, bo że nie lubię w ogóle nocy. Ja wam powiem szczerze, że noc dla mnie to jest najgorsza pora dnia, e, jeżeli chodzi o Minecrafta, ponieważ tam jest tyle wtedy stworów, wiecie, o co chodzi, nie? Jest masakra dużo stworów i to mega mnie irytuje, a jednak wolałbym mieć te łóżeczko zawsze w domku. My też w ogóle swoją drogą nie mamy żadnego domku. To jest kolejny problem. Kolejny problem, jaki mamy tutaj do zdarcia. Jak widzicie, w ogóle ja już mam strasznie mało tutaj jedzonka, więc zaraz chyba będziemy musieli jakiegoś królika upolować.
<laughs> Ale nie, mamy jeszcze kurczaczki, więc spoko, przeżyjemy. Ogólnie jedzonka mamy nawet dużo. W sensie Kloss miał strasznie dużo, no ja mu tutaj wprawdzie wziąłem to jedzenie w jakiś tam sposób, no ale to jednak on zginął, prawda? Więc to nie jest do końca też nasza wina. Ogólnie ja jestem ciekaw, co jest właśnie za tą pustynią i chyba mamy normalny biom, na co bardzo liczyłem, ponieważ tam mam nadzieję, że znajdę owce i będziemy mieli, moi drodzy, już normalne łóżko. A jeżeli my mamy normalne łóżko, to oznacza to tylko jedno, moi drodzy, że jesteśmy już po prostu ustawieni, jeżeli chodzi o te względy. No ale właśnie nie jestem pewien, czy gdzieś tutaj będą owce, chociaż jest polanka, więc owce tutaj powinny być. Ja ogólnie... O, no! No po prostu lepiej być nie mogło. My ogólnie mamy, wiecie co? Żelazo, więc ja nie będę zabijać tych owiec. Widzicie tutaj taki <laughs> survival tutaj, e, takie szkoła przetrwania z Dave'em. Ogólnie zrobimy tak, że weźmiemy sobie właśnie to żelazo, weźmiemy sobie, zbudujemy sobie, moi drodzy, nożyce. Potrzebujemy tylko dwa żelaza, więc to będzie ekstremalne tempo. No i moi drodzy, po prostu dzięki właśnie temu żelazu będziemy mogli e, zdobyć e, nożyczki, a nożyczki, moi drodzy, elegancko pozwolą nam na ostrzyżenie owieczek. Dobrze, a więc bierzemy sobie, proszę bardzo, nożyczki. To sobie już zniszczymy i sobie po prostu weźmiemy to, co jest w środku. Chyba mam tyle miejsca, mam tyle miejsca. Czemu ty się tak wolno niszczysz? Kurde, kurde, daj mi się tak szybciej. O, pyk, piecyk, ale mega długo się coś ten piecyk niszczył. No i dobra, weźmy sobie wełnę, ja nie będę miał miejsca na to, nie, będę miał miejsca na tą wełnę, więc spoko. Tniemy wszystkie owce, tniemy wszystkie owce, dawaj mi, dawaj mi wełnę, dawaj, dawaj wełnę, dawaj wełnę, dawaj, dawaj, dawaj wełnę, dawaj wełnę, dawaj wełnę, ile mamy wełny? Dziewięć, okej. Czemu to się nie łączy? Łącz się, okej. Tutaj mamy jeszcze, widzę, czarną wełnę, więc tą czarną wełnę też sobie zbierzemy, ona też nam się bardzo przyda, no bo wiecie jak jest, no takie rzeczy nam się zawsze mogą przydać, prawda? No i teraz mamy wełnę zebraną, mamy już dwadzieścia wełny, czyli w tym momencie stać nas na co najmniej sześć łóżek, więc to jest naprawdę koks sprawa. Możemy nawet komuś sprzedać jakieś łóżeczko, jeżeli ktoś będzie chciał, więc to jest naprawdę super. Ale my ruszymy dalej w tą wyprawę, ponieważ ja jestem, moi drodzy, ciekaw po prostu, co jest tutaj na tym świecie dalej. Mam wrażenie, że on ma wiele przed nami tajemnic, a myślę, że nie ma jeszcze sensu teraz wracać do Palionowa. To jest kolejna wyprawa, moi drodzy. No trzeba tutaj tę wyprawę jednak robić, jak się jest na początku, bo tutaj jednak jak znajdziemy sobie jakiegoś cave'a i do niego wejdziemy, no to prawdopodobnie będzie tam dużo diaksów, prawda? Więc musimy, moi drodzy, znaleźć tego Caveixona. O, są kolejne owce, więc moi drodzy, no my korzystając z okazji weźmiemy sobie po prostu te owieczki, bo jednak się opłaca, prawda? Opłaca się brać te owce z tego względu właśnie, że taka wełna może się kiedyś przydać. My ogólnie musimy sobie zrobić farmę owiec, to jest podstawa moim zdaniem na Palionowie, ale póki jeszcze jej nie mamy, no to właśnie warto zbierać takie wełno, wełny z owiec, bo właśnie to się bardzo przydaje na początku survivalka. No i też, moi drodzy, pamiętajcie, że tutaj jest zrobiony totalny survival, nie ma tu game moda, więc po prostu za niedługo też będą live'y, w sensie prawdopodobnie był już dzisiaj jeden live, ponieważ ja odcinek, nagrywam ten odcinek na zapas, więc możliwe, że już był ten live dzisiaj rano, ale jeżeli go nie było, to znaczy, że będą, moi drodzy, live'y po weekendzie, bo będą na pewno, na weekend mnie nie ma w domu właśnie, wyjeżdżam w piątek wieczorem, więc moi drodzy, po prostu to jest filmik na zapas. Dobra, tutaj mamy dalej pustynię, więc myślę, że nie ma sensu tam dalej iść, po prostu wracamy. Ja wam po prostu zrobię cięcie i widzimy się, jak po prostu będę w Palionowie, żeby nie przynudzać, prawda? Widzowie, ogólnie wracając, natknąłem się na piramidę, więc moi drodzy, możemy sobie przetestować, w sensie bardziej nie przetestować, ale zobaczyć, co jest w tej piramidzie. Ja wam powiem szczerze, że już tak dawno nie byłem w piramidach. To jest w ogóle... O kurde! O kurde, ile to jest... Co? Ej!
To jest naprawdę sytuacja, w której, moi drodzy, otarliśmy się o śmierć. Tutaj naprawdę nie było blisko do śmierci. Tu było robione bardzo duże ryzyko, widzowie, ale na szczęście to przeżyliśmy. W sensie nawet nie wiem, jakim cudem udało nam się to przeżyć. Tyle potworów. Boże, żebyś ty nie spadł. Dobra, nie spadłeś, okej. Idziemy, widzowie, po te skrzynki, ale my pójdziemy po nie troszeczkę rozsądniej niż każdy normalny człowiek. Wejdziemy sobie po prostu tak e, i zobaczymy, co my tutaj mamy. A tu jest już w ogóle... Tu jest już wszystko wzięte! Tu jest już wszystko wzięte! Ktoś już tutaj był! Ale czujecie, że to w ogóle nie było totalnie oświetlone? Tylko po prostu ktoś tu wbił i chamsko podebrał wszystkie itemy. Nie, moi drodzy, jeżeli widzieliście u kogoś na odcinku, kto tutaj był, to proszę napiszcie teraz w komentarzu, bo to jest czysta hamuwa, co ten ktoś zrobił. Nawet nie oświetlił środka, a zabrał wszystkie zawartości skrzynek. No to jest po prostu, to jest po prostu szczyt, szczyt bezczelności, chamstwa, prostactwa. Widzowie, nie jestem zadowolony z tego właśnie faktu. Dobra, czekajcie, musimy sobie tu postawić pochodnie, bo ja tutaj naprawdę nic nie widzę. Nie wiem, jak daleko jesteśmy. Okej, dobra, ja nie wiem właśnie, jak daleko jesteśmy od bazy, ponieważ do bazy się chyba szło... Kurde, się teraz zgubiłem. I ja się teraz zgubił, ale chyba szło się w tamtą stronę. Dobra, no przejdziemy się kawałek, mi się wydaje, że to już nie jest daleko ogólnie do Palionowa. A powiem wam, że szczerze, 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 myślę tutaj na Palionowie, czy nie zrobić jakiegoś biznesu z bambusami bądź z kaktusami, ponieważ to jest bardzo dobre pod expa. Da się zrobić takie farmy expa kaktusa i bambusa, które praktycznie za was walą tyle expa na godzinę, że wy sobie sprawy nie zdajecie. No tylko właśnie to jest kolejne pytanie, czy po prostu jest to sens tutaj robić. No możecie też napisać właśnie waszą opinię na ten temat, bo mi się wydaje, że byłoby to fajne. My już chyba jesteśmy tam, jest chyba baza właśnie, więc dobra, okej, no po prostu widzimy się po cięciu, jak właśnie będę w Palionowie, bo nie jestem pewien, jak daleko to jest. Ogólnie to już, moi drodzy, docieram do miejsca, z którego wyruszyliśmy dzisiaj. Mamy parę fajnych rzeczy. E, udało nam się, moi drodzy, też e, zwiedzić, właśnie zdobyć łóżko, po prostu zwiedzić piramidkę. Niestety była już ona tutaj o, okupowana przez kogoś, ale to nic nie znaczy, ponieważ, moi drodzy, w tym momencie my jesteśmy w stanie zrobić sobie wreszcie łóżko. Jestem chyba sam na serwerze, to jest w ogóle już czyjeś łóżko, ale nie będziemy w nie chodzić, nie? Moi drodzy, czy ja tutaj, kurde, źle widzę, czy ty my po prostu mamy creepery w domku, no... Kurde, co to ma być? Nie może tu być, kurde, takich frajerów. Dobra, chwila. Najpierw oświetlenie to podstawa, no przecież nie może tak być, że respią tu się takie frajery. Pyk, kolejny. Co jest? Ale on się teraz zrespił! Go nie było! Przysięgam, go nie było wcześniej. Dobra, ja nie wiem, co tu się w ogóle, moi drodzy, w tym momencie dzieje, nie? Ale po prostu respią się potwory same. Respią się potwory same w naszej bazie, która jest już naprawdę dobrze oświetlona. Już nie wiem, z której strony to można jeszcze bardziej oświetlić, no. Come on! Tutaj już naprawdę jest wszystko okej, mi się wydaje, że wszędzie jest jakieś źródło światełka, tu jeszcze nie ma, dobra, tu może, tu może, tu może, ale tak, to jest naprawdę, kurde, wszędzie dobrze oświetlone, no nie powinno się już takiej tutaj rzeczy respić, prawda? Okej, słuchajcie, teraz musimy zrobić następującego szpila, musimy wejść sobie w crafting table'a i zrobić sobie, moi drodzy, łóżeczko, a my te łóżeczko, czy my jesteśmy w stanie zrobić? Jesteśmy w stanie, no...
Kurczę, piękne, białe łóżko. Pytanie, gdzie my je tutaj postawimy? Zbytnio my tutaj już nie mamy miejsca na takie e, rzeczy, więc powiem wam szczerze, będzie ciężko, więc pójdźmy sobie do drugiej tutaj strony tej właśnie, e, kurczę, labirynciku i tutaj będzie nasze łóżeczko. My ogólnie nie przejmujemy się, że ktoś nam chciał się już tutaj wbić, w sensie do naszego, e, naszego właśnie tutaj, moi drodzy, miejsca zamieszkania, ponieważ to jest nasze, tak? My na pierwszym odcinku powiedzieliśmy, że my tutaj zamieszkujemy i, i to jest nasze, tak? To, to trzeba tutaj bardzo mocno zaznaczyć. Dobrze, tutaj zaznaczymy sobie kolejną naszą rzecz, czyli piecyk. Po prostu tu sobie będziemy przepalać rzeczy, bo ja sobie muszę przepalić, moi drodzy, jedzenie, nie, nie to, jedzonko. I ogólnie słuchajcie, odłożymy sobie już, kurczę, mam jednego diaksa, jeden diaks mi został. Ogólnie tutaj mamy nasze rzeczy z wyprawy. Mamy tutaj dość bardzo dużo, bym powiedział wręcz, e, rzeczy, które mogą nam się przydać później. Na przykład właśnie e, żelazo, które też trzeba swoją drogą przepalić. Ziarna kakaowe, pisaliście, że to się da zasadzić. Ja idę to właśnie teraz sprawdzić, ponieważ jestem ciekaw, czy to jest w ogóle prawda. Chwila. Mówiliście, że to się da zasadzić. Ja właśnie nie wiem, czy na drzewie. Na drzewie, no ale co się robi z tych kokobinsów, jak one wyrosną? Kurde, widzowie, musicie mi to napisać, bo ja naprawdę na takiej tak nowej wersji jak ta, czyli jeden szesnaście kropka cztery tutaj jest w ogóle, e, nie grałem mega dawno, więc właśnie nie wiem w ogóle, co to robi, co takie właśnie rzeczy są w stanie zrobić, więc kurde, te kokobinsy wydają się ciekawe, a ich użycie może być bardzo właśnie dobre do niektórych przyrządów, tylko właśnie musicie mi niestety wspomnieć w komentarzu, po prostu przypomnieć, tak, co to robi, moi drodzy, no bo ja już niestety właśnie tego nie pamiętam. No a w tym momencie, moi drodzy, no otarliśmy się o śmierć, ale żyjemy na szczęście. Moi drodzy, obiecuję, że następne odcinki będą szybsze, znaczy dłuższe, ale w tym momencie musiałem nagrać taki szybki odcinek, bo zaraz właśnie jadę do tej Warszawy, więc niestety, kurczę, nie mam dużo czasu, moi drodzy, więc bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, koniecznie subskrybujcie kanał po więcej, a my się widzimy jutro w kolejnym odcinku. Przepraszam, że tak króciutko, ale będzie szybciej naprawdę, znaczy będą dłuższe odcinki, ponieważ, moi drodzy, no jak wrócę z tej wawy, to obiecuję, że wezmę się za dłuższe odcinki i live'y. Także do usłyszenia, dobrego dnia, pozdro!